Co ma wspólnego wojna supermarketów z bezpieczeństwem narodowym? No cóż, na pierwszy rzut oka może niewiele, ale jak się okazuje, w Polsce zaskakująco dużo. Zanurzmy się w tą historię, bo jest ona o wiele głębsza niż zwykłe codzienne zakupy. Słuchajcie, ten nagłówek regularnie pojawia się w polskich mediach i za każdym razem wywołuje ogromne emocje. To nie jest po prostu kolejna wiadomość biznesowa. To jest coś więcej. To symbol prawdziwej walki, która rozgrywa się na półkach sklepowych i, co tu dużo mówić, w portfelach milionów Polaków.
No właśnie. Dlaczego? Dlaczego coś takiego staje się tematem numer jeden? W tym materiale postaramy się wyjaśnić, jak ta bitwa między polską siecią Dino a zagranicznymi gigantami, takimi jak Biedronka, odsłania głębsze pytania. Pytania o suwerenność, o podatki i o to, co tak naprawdę znaczy wspieranie własnej polskiej gospodarki.
Dobrze, to po kolei. Kto właściwie bierze udział w tym starciu? Poznajmy głównych graczy. Z jednej strony mamy Dino, polskiego pretendenta, który rośnie w siłę, a z drugiej Biedronkę i inne potężne sieci, czyli lidery w rynku z zagranicznym kapitałem.
Żeby zrozumieć, dlaczego to jest tak ważne, trzeba spojrzeć na szerszy kontekst. Przez całe lata Polska była na tym tle rynkową anomalią. W przeciwieństwie do wielu krajów zachodnich, w pierwszej dziesiątce największych sieci handlowych nie było ani jednej polskiej firmy. Aż do teraz. Gwałtowny rozwój Dino, które zbliża się do 3000 placówek, po raz pierwszy od bardzo dawna zmienia ten obraz.
A te dane pokazują, o jak wielką stawkę toczy się ta gra. Polacy po prostu pokochali dyskonty. Ich udział w naszym rynku to aż 35%, czyli ponad dwa razy więcej niż średnia europejska. Kto kontroluje ten segment, ten, no cóż, ma gigantyczny wpływ na całą gospodarkę.
I tu przechodzimy do sedna sprawy, bo ta historia to coś więcej niż tylko biznes. To jest dyskusja o kontroli, o bezpieczeństwie i o czymś, co eksperci nazywają suwerennością żywnościową.
Co to właściwie jest? To jest idea, że państwo powinno mieć kontrolę nad własnym systemem żywnościowym. I to nie jest żadna teoria spiskowa. Zaledwie kilka lat temu rząd Francji zablokował przejęcie sieci Carrefour przez zagraniczną firmę, powołując się właśnie na tę zasadę. Chodziło o ochronę strategicznego narodowego interesu.
No dobrze, ale kluczowe pytanie, jakie stawiają eksperci, brzmi, co się stanie w sytuacji prawdziwego kryzysu? Twierdzą oni, że gdy centra decyzyjne wielkich sieci handlowych są za granicą, to w razie problemów rezerwy żywności mogą trafić do kraju pochodzenia kapitału, a niekoniecznie tam, gdzie są najbardziej potrzebne, czyli na przykład w Polsce.
Ale to nie wszystko. Pojawia się też inny, czysto ekonomiczny argument. Chodzi o ukryte koszty dominacji zagranicznych firm na naszym rynku. Spójrzmy na liczby, które przytacza źródło, bo one naprawdę dają do myślenia.
Zobaczmy tę liczbę. Według danych z artykułu, jedna z dużych zagranicznych sieci handlowych osiągnęła w Polsce przychód na poziomie, uwaga, 59 miliardów złotych. To jest po prostu gigantyczna kwota.
A teraz kontrast. Z tych 59 miliardów przychodu zapłacony podatek CIT wyniósł według źródła zaledwie nieco ponad 29 tysięcy złotych. Artykuł nazywa to wprost podatkowym Eldorado.
I to, jak sugeruje źródło, wcale nie jest odosobniony przypadek. W tej tabeli widzimy dane dla kilku innych dużych graczy. Mamy tu miliardowe przychody i w porównaniu absolutnie symboliczne kwoty płaconego podatku CIT. To nie jest tylko kwestia sprytnej optymalizacji, to jest realny transfer ogromnego kapitału poza granice naszego kraju. I to właśnie te liczby tak mocno napędzają debatę o patriotyzmie gospodarczym.
Za tymi wszystkimi danymi kryją się też ludzkie historie. W artykule przytoczono słowa polskiego przedsiębiorcy Henryka Kani, który twierdzi, że agresywne praktyki biznesowe właściciela Biedronki doprowadziły do upadku jego rodzinnej, budowanej przez pokolenia firmy. To pokazuje bardzo osobisty wymiar tej wielkiej ekonomicznej walki. No dobrze, ale przenieśmy się teraz na poziom, który dotyczy nas wszystkich. Jak ta ogólnonarodowa debata wygląda z perspektywy zwykłego koszyka na zakupy? Co myślimy my, konsumenci?
Artykuł opisuje skrajnie różne reakcje na otwarcie nowego sklepu Dino. Z jednej strony w zamożnej dzielnicy Warszawy Wilanowie pojawiły się głosy, że sklep będzie wyglądać jak kurnik i jest dla gorszego sortu. Z drugiej strony w Olsztynie mieszkańcy cieszyli się, że sklep jest polski, ma dobre ceny i wysoką jakość. To idealnie ilustruje ten głęboki podział w podejściu konsumentów.
I to sprowadza nas do dylematu, przed którym stajemy przy sklepowej półce niemal każdego dnia. Co jest ważniejsze? Czy ta chwilowa promocja na awokado, czy może wspieranie firm, które płacą podatki w kraju i budują polski kapitał na lata?
Oczywiście ta dyskusja wykracza daleko poza alejki supermarketów. To tak naprawdę część znacznie szerszej rozmowy o miejscu polskich firm w dzisiejszej zglobalizowanej gospodarce. Artykuł podaje przykłady z innych branż, żeby pokazać, że to nie jest tylko problem handlu. InPost, nasz polski gigant logistyczny, ma płacić więcej podatków niż cała jego zagraniczna konkurencja działająca w Polsce. Łącznie. Podobnie CD Projekt, twórcy gier, który w jednym roku miał zapłacić więcej podatku CIT niż 5 globalnych gigantów IT razem wziętych.
Ten, powiedzmy sobie szczerze, prowokacyjny cytat z materiału źródłowego doskonale oddaje temperaturę tej debaty. Dla zwolenników patriotyzmu gospodarczego wybór polskiej firmy, gdy jest ona konkurencyjna, staje się wręcz czymś w rodzaju moralnego obowiązku.
No i w tym momencie pojawia się wątek polityczny. Źródło sugeruje, że rząd wcale nie jest bezradny. Kiedy pojawia się okazja, jak na przykład potencjalne wyjście Carrefoura z Polski i zwolnienie kilkuset sklepów, państwo mogłoby wesprzeć przejęcie ich przez polski kapitał. W ten sposób sieć dystrybucji żywności, traktowana jako infrastruktura krytyczna, wróciłaby pod krajową kontrolę.
Na koniec zostajemy z tym jednym fundamentalnym pytaniem. Cała ta historia Dino i polskiego handlu to tylko jeden z frontów znacznie większej debaty. Jak pogodzić te wszystkie korzyści płynące z globalizacji i otwartej konkurencji z potrzebą budowania silnej, suwerennej gospodarki narodowej? Odpowiedź na to pytanie zdefiniuje przyszłość nie tylko naszych zakupów, ale i całego kraju.